Myślisz, że rekiny to drapieżniki szczytowe oceanów. Myślisz, że wieloryby rządzą głębinami, ale pod każdą łuską, za każdą skrzelą, wewnątrz każdej płetwy kryje się inna historia. Pasożyty. Wiercą się w gałki oczne, zastępują języki, porywają całe ciała i zamieniają samce krabów w matki zombie. Niektóre żywią się krwią przez ponad rok bez przerwy, inne kastrują swoich żywicieli i przeprogramowują ich mózgi. To nie jest science fiction. To dzieje się teraz w każdym oceanie na Ziemi. Kim są te stworzenia, jak działają i które z nich powinny cię naprawdę przerażać? Ponadto ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z recenzowanych publikacji, takich jak Dziennik Chorób Ryb opublikowany przez Wiley w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, Dziennik Parazytologii z Amerykańskiego Towarzystwa Parazytologów w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym oraz kompleksowe dane ze Smithsonian Ocean opublikowane w maju roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, poparte przez parazytologa morskiego, doktora Jimmy'ego Bernota. Więc kiedy mówimy ci, że pasożyt zastępuje język, mamy na myśli to, że dosłownie zastąpił język. Teraz wracamy do informacji. Samice mierzą od ośmiu do dwudziestu dziewięciu milimetrów długości, od czterech do czternastu milimetrów szerokości. Samce są mniejsze, oba są równonogami, skorupiakami z siedmioma parami nóg i segmentowanymi egzoszkieletami. Wchodzą przez skrzela ryb jako osobniki młodociane. Etap wolno pływający trwa godziny na otwartej wodzie. Węchem odnajdują żywicieli, lucjany, gruntowce, dobosze. Osiem gatunków potwierdzonych w dwóch rzędach i czterech rodzinach. Następnie robi coś, czego nie robi żaden inny pasożyt. Staje się językiem. Przyczepia swoje ciało do kikuta mięśnia. Ryba używa jej jak oryginału. Chwyta jedzenie, manipuluje zdobyczą, połyka. W międzyczasie ona żywi się krwią i śluzem. Samiec pozostaje w skrzelach. Kopuluje ze znacznie większą samicą. Ona nosi jaja w torbie lęgowej jak kangur. Setki larw uwalniane są do wody, gdy są gotowe. Badania Lansinga i O'Connora z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego wykazały, że zarażone ryby z dwoma lub więcej pasożytami mają niedowagę, ale żyją, jedzą, pływają. Pasożyt najwyraźniej powoduje minimalne dodatkowe uszkodzenia po osiedleniu się. Niektóre ryby noszą równonoga przez lata. Związek trwa, dopóki jedno nie umrze. Znaleziono również w wodach Atlantyku. Głębokość od dwóch metrów do prawie sześćdziesięciu metrów. Temperatura wody ma znaczenie. Czas cyklu życiowego zmienia się wraz z temperaturą. Przy pięciu stopniach Celsjusza rozwój trwa jeden okres, przy piętnastu stopniach inny. Izolowany incydent. Pasożyt prawdopodobnie nie może się osiedlić w tych wodach. Zasięg może się przesunąć wraz ze zmianami klimatu. Żadne dane jeszcze nie potwierdzają ekspansji. Feromony od samic zapobiegają zmianie samców. Hierarchia społeczna w pysku ryby. Niektóre przyczepiają się do łusek, niektóre wiercą się w ciało, niektóre zajmują skrzela. Te gryzące język pozostają unikalne.
Badania weterynaryjne potwierdzają, że ruchy języka ryby pasują do wzorców sprzed infekcji. Pasożyt porusza się, gdy ryba poruszałaby językiem. Funkcjonalne zastąpienie zweryfikowane poprzez obserwację behawioralną i badanie anatomiczne opublikowane w wielu recenzowanych źródłach między rokiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym a rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim. Śledzie w wodach Ameryki Północnej noszą je tak często, że rybacy nazywają te ryby pyskami robaków. Lucjany są ich żywicielami na tyle często, że pasożyt zyskał przydomek równonóg dławiący Lucjana. Badania częstości występowania pokazują, że wskaźniki infekcji różnią się w zależności od lokalizacji i gatunku. Niektóre populacje są zarażone w trzydziestu procentach, inne wyżej, zależne od temperatury, zależne od zasolenia, zależne od gęstości żywiciela. Dwie samice nie mogą współistnieć na tym samym kikucie języka. Konkurencja eliminuje redundancję. Samce w skrzelach mogą być liczne. Tylko jedna samica zajmuje pozycję języka. Obserwowano zachowanie terytorialne. Udokumentowano agresywne wypieranie, gdy druga samica próbuje się przyczepić. Żadne badania terenowe nie śledzą wolno żyjących dorosłych po śmierci żywiciela. Prawdopodobnie umiera w ciągu godzin do dni. Nie może długo przeżyć bez żywiciela. Brak udokumentowanego przeniesienia na nowego żywiciela po śmierci pierwotnego żywiciela. Cykl życiowy wymaga młodocianego etapu wolno pływającego do lokalizacji żywiciela. Dotknięte są pojedyncze ryby. Populacje stabilne. Żaden upadek rybołówstwa nie został przypisany wszom zjadającym język. Brak obaw o ochronę samego pasożyta. Brak statusu zagrożenia dla ryb żywicieli z powodu samego pasożytnictwa. Presja połowowa przewyższa presję pasożytów o rzędy wielkości. Pasożytniczy kastrator. Necora puber. Liocarcinus holsatus. Sześć gatunków potwierdzonych, prawdopodobnie więcej. Owija się wokół organów. Koncentruje się na hepatopankreas, centrum wchłaniania składników odżywczych. Skanowanie mikro-C T z ostatnich badań pokazuje korzenie rozciągające się do regionów mózgu. Centralny układ nerwowy. Hipoteza? Manipulacja behawioralna ma tam swoje źródło. Wyłania się na dolnej części brzucha kraba. Dokładnie tam, gdzie krab nosiłby jaja. Kremowo-brązowy kolor, owalny kształt, osiąga dwadzieścia pięć milimetrów szerokości. Otwór płaszcza lekko uniesiony, umieszczony naprzeciwko szypułki. Odżywianie przekierowane do pasożyta, wzrost zahamowany. Samice nie wykazują superfeminizacji. Morfologia pozostaje w dużej mierze niezmieniona. Tylko zmiany wewnętrzne. Układ rozrodczy zniszczony. Energia zachowana dla pasożyta. Hormony pokonują instynkt. Kraby z bliznami po eksternie wykazują mniejszą feminizację niż kraby aktualnie noszące eksternę. Możliwe są wielokrotne infekcje. Każda eksterna reprezentuje oddzielne zdarzenie infekcji. Częstość występowania osiąga pięćdziesiąt procent w niektórych populacjach. Populacje kraba zielonego w Europie, północnej Afryce. Zasięg rozszerza się wraz z żywicielem.
Południowej Afryki, Australii. Sakulina mogła również podróżować. Niepewne. Niektóre dowody sugerują, że tak. Inne dowody sugerują, że nie. Monitorowanie trwa. Uwolnienie zagroziłoby gatunkom nie będącym celem. Kontrola biologiczna porzucona w większości regionów. Szkocja, Norwegia, Japonia. Sakulina i krewni kosztują miliony rocznie. Nieodwracalna feminizacja potwierdzona analizą histologiczną przez wiele zespołów badawczych między rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim a rokiem dwa tysiące dwunastym. Nie może opuścić umierającego żywiciela i znaleźć nowego. Genetyka populacyjna wykorzystuje stosunki Sakulina do identyfikacji pochodzenia stad ryb. Numer trzy. Petromyzon marinus. Minóg morski. Północny Atlantyk i dopływy. trzysta czterdzieści milionów lat niezmieniony. Przeżył cztery główne zdarzenia wymierania. Dysk w kształcie przyssawki. Szeroki jak głowa lub szerszy. Koncentryczne okrągłe rzędy ostrych zębów, setki. Język trący w centrum, pokryty rogowymi płytkami, skretynizowany, twardy. Język porusza się jak tłok. Dwa zestawy krawędzi tnących. Skrobie, żłobi, rozrywa. Język trze dziurę przez łuski, przez skórę. Do mięśnia wydzielana lampredina, antykoagulant, zapobiega krzepnięciu. Również cytolityczna, rozpuszcza tkankę, naczynia krwionośne, tkankę łączną, powłokę. Objętość spożywana jest ogromna. Pojedynczy minóg niszczy dziewiętnaście przecinek trzy kilograma ryb podczas fazy pasożytniczej. Swing oszacował to w roku dwa tysiące trzecim. To czterdzieści funtów w starych jednostkach. Jeziora Michigan i Huron w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym i roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Superior w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Rozprzestrzenił się szybko. Dostępne doskonałe siedliska tarłowe. Obfite ryby żywiciele, pstrąg jeziorowy, sieja jeziorowa, sielawy, brak drapieżników, wysoki potencjał rozrodczy. Pojedyncza samica produkuje do stu tysięcy jaj. Przed inwazją Kanada i Stany Zjednoczone łowiły piętnaście milionów funtów pstrąga jeziorowego rocznie z górnych Wielkich Jezior. Do późnych lat czterdziestych populacje eksplodowały. Liczba minogów wzrosła. Wskaźniki żerowania wzrosły. Do wczesnych lat sześćdziesiątych połów spadł do trzystu tysięcy funtów, dwa procent poprzedniej średniej. Rybołówstwo upadło. Setki tysięcy miejsc pracy straconych. Gospodarka regionalna zdewastowana. W szczytowym okresie osiemdziesiąt pięć procent przeżywających ryb nosiło rany po ataku minoga. Śmiertelność z powodu ataków przekroczyła pięćdziesiąt procent. Niektóre gatunki sześćdziesiąt procent. Ryby, które przeżyły, wykazywały utratę wagi, zmniejszone zdrowie, pogorszoną kondycję. Częste wtórne infekcje z ran, grzybicze, bakteryjne, saprolegnia parasitica, Leptomitus lacteus, udokumentowane jako zanieczyszczenia ran.
Rodzimy zasięg obejmuje dorzecze rzeki Connecticut, wybrzeże Atlantyku, północny Ocean Atlantycki, populacje europejskie największe w południowo-zachodnich obszarach, północno-środkowa Portugalia, północno-zachodnia Hiszpania, zachodnio-południowo-zachodnia Francja. Regiony te wspierają główne łowiska. Minóg uważany za przysmak, serwowany marynowany w Finlandii, gotowany we Francji, Hiszpanii, Portugalii, sezonowe zbiory, znaczenie kulturowe. Słynny pasztet z minoga, koronacje królewskie, średniowieczna Anglia, wskaźnik bogactwa. Rozmnażają się tylko raz. Rozpoczynają pasożytnicze żerowanie. Przyczepiają się do ryb. Żerują od dwunastu do osiemnastu miesięcy. Następnie dojrzewanie płciowe, powrót do rzek. Tarło, umierają. Cykl zakończony. Selektywna toksyczność. Zabija larwy minoga, nieszkodliwy dla innych gatunków. Bariery blokują migrację dorosłych. Pułapki łapią tarłowe osobniki. Trwają badania nad feromonami. Testowane syntetyczne atraktanty. Skuteczność się poprawia. Tysiące kilometrów. Pracochłonne, chemicznie intensywne, częściowo skuteczne. Populacje pstrąga jeziorowego się regenerują, nadal poniżej poziomów historycznych. Wymagany ciągły wysiłek na czas nieokreślony. Minóg pacyficzny. Minóg strumieniowy Kern. Pozostało tylko sześć populacji tego ostatniego. Ochrona kontra kontrola, zależne od gatunku, zależne od lokalizacji. Wskaźniki śmierci wyższe, ten sam pasożyt, inny wpływ. Kontekst decyduje o wyniku. Mały skorupiak, osiem stadiów życiowych. Pierwsze trzy wolno pływające. Nauplius jeden, Nauplius dwa, Kopepodit. Czas trwania zależny od temperatury. Przy pięciu stopniach Celsjusza Nauplius jeden trwa pięćdziesiąt dwie godziny. Przy piętnastu stopniach Celsjusza dziewięć godzin. Nauplius dwa sto siedemdziesiąt godzin przy pięciu stopniach Celsjusza. trzydzieści sześć godzin przy piętnastu stopniach Celsjusza. Dryfuje pasywnie. Dostosowuje głębokość w słupie wody, prawie przezroczysty, pół milimetra długości, wrażliwy na światło, wrażliwy na zasolenie, niskie zasolenie śmiertelne, zabija stadia planktoniczne szybciej niż stadia pasożytnicze. Filament czołowy je zabezpiecza, nieruchome, zlokalizowane żerowanie, zaczyna się uszkodzenie tkanki. Przyczepienie powoduje uszkodzenia fizyczne, płetwy erodowane, rozwijają się zmiany skórne, ciągłe krwawienie, otwarte rany, drogi dla wtórnej infekcji, bakteryjnej, wirusowej, grzybiczej, zakaźna anemia łososia przenoszona przez wszy, Iza, ogniska na wybrzeżu Atlantyku, Chile, rok dwa tysiące siódmy, rozprzestrzenia się z farmy na farmę, zniszczyło całe operacje. Dzikie łososie niosą średnio dziesięć dorosłych samic niosących jaja wracających na wybrzeże Irlandii z atlantyckich żerowisk. Naturalna linia bazowa. Wyewoluowana tolerancja. Farmy zmieniają równanie. Wysoka gęstość ryb, ograniczona przestrzeń, idealne miejsce lęgowe. Wszy się rozmnażają, presja infekcyjna wzrasta. Dzikie ryby mijające farmy zostają zarażone. Szczególnie wrażliwe są młodociane łososie.
Inwazje wszy morskiej osłabiają homeostazę jonową. Równowaga soli krytyczna. Pozwala rybom słodkowodnym wejść do słonej wody. Smolty potrzebują funkcjonalnej homeostazy. Zakłócenie zmniejsza wzrost, ogranicza pływanie. Powoduje śmierć. Smolty łososia, gorbuszy badane intensywnie, udokumentowane wskaźniki śmiertelności. Podawane przez paszę, pyretroidy, azametyfos, nadtlenek wodoru, kąpiele lecznicze, przykrycie zagrody plandeką lub użycie studniowca, zamknięty system leczenia. Podgrzewana woda, kąpiele słodkowodne, szczotkowanie mechaniczne, płukanie. Wszystko stresuje ryby. Wymagane zagęszczenie, konieczne obchodzenie się, dobrostan zmniejszony, infekcje bakteryjne wzrastają, pasteureloza, śmiertelność rośnie. Unikanie zabijania czyścicieli. Użycie spada w ostatnich latach. Mechanizm oporności zidentyfikowany u łososia Soho przez Salisbury'ego i innych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Hodowla pod kątem cechy. Zwiększenie częstotliwości. Potencjał długoterminowego rozwiązania. Redukcja wzrostu. Utracona wartość rynkowa. Krajowe programy nadzoru monitorują oporność, rozpoczęte w dwa tysiące trzynastym w Norwegii. Oceniają skuteczność leczenia, śledzą zużycie leków, oceniają różnice regionalne. Oporność w wodach słodkich dodana w dwa tysiące dziewiętnastym, zakończone w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dane zebrane, przeanalizowane, opublikowane. Modelowany wpływ na populację, szacowana śmiertelność wywołana przez wszy. Decyzje zarządcze są podejmowane, przepisy zaostrzane lub łagodzone na podstawie ustaleń. Chili. Zielonkawy robak przyczepiony między płetwami, nękający łososie w wiosennym upale. Łosoś atlantycki przenosił się z morza do wód słodkich, tarł się w bystrych prądach, wodospadach. Pozbywał się Laxelus, pospolita nazwa już ugruntowana, wystarczająco obfity, by powodować dyskomfort. Długa historia. Tysiące dotkniętych, masowe zdarzenie śmiertelności. Udokumentowane, rzadkie w naturze, ale się zdarza. Rybołówstwo, utrata siedlisk, zmiany klimatu, tamowanie rzek, drapieżnictwo wieloczynnikowe. Etmopterus princeps, przypisane do rodzaju, nie gatunku, niepewne umiejscowienie taksonomiczne. Samica widłonoga się przyczepia. Bula, struktura kotwicząca, wydziela klej. Penetruje tkankę rogówki, wczepia się w rogówkę. Bulwiasta głowa się zagnieżdża, ciało zwisa swobodnie, żywi się na powierzchni oka, zeskrobuje śluz, zeskrobuje komórki. Aparat gębowy wyspecjalizowany. Mikroskopia elektronowa ujawnia ostre struktury trące. Nagromadzenie płynu. Komórki rogówki puchną, rozwija się zmętnienie, wzrok upośledzony. Komórki fotoreceptorowe zniszczone. Wiele pasożytów może pokryć całą rogówkę. Gęsta warstwa. Wykrywanie światła minimalne. Utrata zdolności tworzenia obrazu.
Rekin może żyć ponad czterysta lat. Najdłużej żyjący kręgowiec. Wielokrotne narażenie na pasożyty jest pewne. Kilka milimetrów długości. Publikacja w Nature z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. Widłonóg blady, rzucający się w oczy. Może świeci, może wabi ofiary. Związek mutualistyczny zamiast pasożytniczego. Elegancka teoria. George Benz ją przetestował. Amerykański parazytolog rekinów nie znalazł bioluminescencji. Teoria osłabiona. Nadal możliwe, że blady widłonóg przyciąga ofiary wizualnie, nie świecąc. Po prostu widoczny. Hipoteza nieudowodniona. Związek pozostaje sklasyfikowany jako pasożytniczy. Zawartość żołądka wskazuje na aktywne drapieżnictwo. Foki, ryby, kałamarnice, szybkie ofiary. Jak ślepe rekiny łapią foki? Płetwonogie pływają ze średnią maksymalną prędkością jeden przecinek siedem metra na sekundę. Rekiny pływają ze średnią maksymalną prędkością zero przecinek siedemdziesiąt cztery metra na sekundę. Zbyt wolne, by gonić. Może zasadzka, może drapieżnictwo podczas snu. Foki śpią w wodzie, wtedy są bezbronne. Zaproponowano karmienie przez ssanie. Małe ofiary nie wykazują śladów ugryzień, ssanie wnioskowane. Duże ofiary wykazują ugryzienia w kształcie misy, charakterystyczny wzór. Rozpoznawanie gatunku. Muszą zlokalizować konkretnie rekiny śpiące. Rosja, Grenlandia, Islandia, Skandynawia. Wymóg zimnej wody jest oczywisty. Temperatura ogranicza dystrybucję. Podąża za zasięgiem rekina śpiącego Somniosus microcephalus, Arktyka i północny Atlantyk. Somniosus pacificus, północny Pacyfik. Pasożyt pasuje do geografii żywiciela. Dawne miejsca przyczepu. Próbka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Pence i współpracownicy. Pierwszy wiarygodny zapis od rekina pacyficznego śpiącego. Nowy rekord żywiciela. Nowy rekord oceaniczny. Związane z małymi zmętnieniami rogówki. Nieutrwalone soczewki wydawały się normalne. Zbadano dwa oczy, warunki terenowe. Szybka ocena. Skumulowane uszkodzenia. Atlantyk, nicień, obleńce, larwy trzeciego stadium zakaźne. Kałamarnice, żywiciele parateniczni. Larwy się otorbiają, jelita, narządy wewnętrzne, ostatecznie tkanka mięśniowa. Brak dalszego rozwoju. Czekają. Jedzą zarażone ryby surowe, niedogotowane, larwy spożywane. Nie mogą zakończyć rozwoju u ludzi. Próbują się zagrzebać. Ściana jelita. Nie mogą przeniknąć. Utkną. Umierają. Wywołana reakcja immunologiczna. Komórki odpornościowe otaczają robaki. Tworzy się struktura kulista. Ziarniniak. Eozynofilowy. Blokuje układ pokarmowy. Gardło. Usta. Robak się porusza. Może być wykrztuszony, wymiotowany. Zapobiega infekcji, jeśli zostanie wcześniej wydalony. Reakcje alergiczne narastają. Pokrzywka. Problemy z oddychaniem, wysypki skórne, łzawiące oczy. Możliwa anafilaksja. Początek od jednej do dwunastu godzin. Białka w martwych larwach wywołują reakcję. Nawet po zamrożeniu, nawet po ugotowaniu. Antygeny pozostają. Następuje uczulenie. Powtórne narażenie niebezpieczne. Czasami konieczne usunięcie chirurgiczne. Larwy zakopane głęboko. Narządy wewnętrzne spenetrowane. Wymagane wycięcie tkanki.
Lub minus trzydzieści jeden stopni Fahrenheita, minus trzydzieści pięć stopni Celsjusza, piętnaście godzin. Alternatywnie dwadzieścia cztery godziny w minus cztery, po zamrożeniu na stałe w minus trzydzieści jeden. Wytyczne F D A są jasne. Larwy przeżywają, występują infekcje. Przegląd systematyczny z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Powszechność rośnie. Hiszpania anchoa, Ameryka Południowa ceviche, Holandia fermentowane śledzie, Stany Zjednoczone nieznana częstotliwość. Choroba niepodlegająca zgłoszeniu pozostaje niewykryta, mylona z innymi chorobami. Rzeczywista częstość niepewna, prawdopodobnie znacznie niedoszacowana. Akwakultura dostarcza produkt wolny od pasożytów. Dziki połów niesie ryzyko, kompromis, wybór konsumenta. Udokumentowane narażenie zawodowe. Pracownicy przemysłu rybnego, kucharze, osoby zajmujące się rybami. Regularny kontakt, narażenie skóry, narażenie dróg oddechowych, kontakt z białkami, uczulenie alergiczne bez spożycia, zdiagnozowana zawodowa anisakioza alergiczna, rzadka, ale prawdziwa. Objawy mogą się utrzymywać, ziarniniaki pozostają, reakcja zapalna trwa, ostatecznie ustępuje, przenoszenie z osoby na osobę niemożliwe, niezaraźliwe. Uznany problem zdrowia publicznego, uruchomione kampanie edukacyjne, wymagania dotyczące zamrażania nakazane, monitorowanie zgodności restauracji. Sekcje ujawniają dwadzieścia dziewięć rodzajów wielokomórkowych pasożytów kominów, siedem gatunków potencjalnie nowych dla nauki, wirtualna kopalnia złota. Kominy hydrotermalne. Woda o czterystu stopniach Celsjusza. Magma spotyka wodę morską. Parząca mieszanka uboga w tlen. Woda o dwóch stopniach Celsjusza metr dalej. Od bliskiej zamarzaniu do bliskiej wrzeniu. Krótki dystans. Pasożyty przeżywają oba. Pasożyt kontroluje funkcje motoryczne. Digenea. Maleńkie metamorfizujące robaki. Kilka faz życiowych. Różne morfologie. Skaczą między trzema zwierzętami żywicielskimi. Uzupełniają cykl życiowy wokół kominów. Jedna trzecia wszystkich gatunków ryb nosiła pasożyty. Węgorz tnący. Gatunek Synaphobranchus. Tylko widłonogi Sphaeriidae. Specyficzna rodzina. Znaleziono również równonogi Gnathiidae. Małe, zewnętrzne. Czy głębiny mają odpowiednik? Nie wiadomo, całkowicie. Pole do odkryć ogromne, niedostatecznie zbadana granica, zaniedbany obszar nauki morskiej. Od raf koralowych do stref abysalnych, pasożyty obecne, obfitość szokująca, różnorodność oszałamiająca, zrozumienie ograniczone. Wydry morskie w Kalifornii zabite, mniszki hawajskie zarażone, bezprecedensowe zanieczyszczenie krzyżowe. Udokumentowane nowe inwazje geograficzne. Haplosporidium nelsoni, choroba M S X, wielojądrowa kula nieznana, pasożytuje na ostrygach, wprowadzony przypadkowo, importowane ostrygi pacyficzne, Zatoka Chesapeake, rozprzestrzenił się do Maine, populacje ostryg przeżywają niskie poziomy, epidemie niszczą, rozmnażanie upośledzone, karmienie zmniejszone, osłabienie postępuje, nie mogą utrzymać skorupy zamkniętej, masowa śmiertelność. Populacje ostryg wschodnich zdziesiątkowane. Ekosystem zmieniony całkowicie, zatoka przekształcona.
Zasługują na uznanie. Pomysłowe metody przetrwania, niezwykłe adaptacje, zastąpienie języka zasługuje na punkty. Kreatywność doceniona. Nigdy nie spotkamy się twarzą w twarz. Nadzieja utrzymana. Napędzają ewolucję szybciej niż jakakolwiek siła z wyjątkiem masowego wymierania. Ponad pięćdziesiąt procent wszystkich opisanych gatunków na Ziemi prowadzi pasożytniczy tryb życia. Liczba prawdopodobnie wyższa. Pasożyty często niezidentyfikowane, zmodyfikowane nie do poznania, ukryte wewnątrz żywicieli. Zabijają hodowlanego łososia tysiącami, kosztują przemysł rybny setki milionów rocznie. Zmieniają ekosystemy, regulują populacje, kształtują sieci pokarmowe. Ocieplające się wody pchają gatunki na północ. Pasożyty podążają za żywicielami. Tworzą się nowe kombinacje. Gatunki inwazyjne przynoszą rodzime pasożyty do obcych wód lub zbierają lokalne pasożyty. Pojawiają się nowe choroby, wzrost epidemii, monitorowanie niewystarczające. Utrata bioróżnorodności, utrata wiedzy, utrata rozwiązań. Pasożyty głębinowe mogą kryć sekrety medyczne, adaptacje biochemiczne, tolerancja ekstremalnego ciśnienia, ekstremalne temperatury, unikalne związki, nigdy niezbadane, utracone na zawsze. Każda analiza D N A dzieli gatunki, ukryta różnorodność wszędzie. Wielkie jeziora nadal z nimi walczą, osiemdziesiąt lat później. Miliony wydawane rocznie, populacje kontrolowane, niewyeliminowane, nigdy nie wyeliminowane, zbyt skuteczne, zbyt odporne, zbyt wyewoluowane. Ewolucja zawsze wygrywa. Potrzebne nowe metody leczenia, próby szczepionek, opracowane nowe leki. Następuje oporność, nieuniknione. Przypadki anisakis rosną. Metaanaliza z dwa tysiące dwudziestego pokazuje wzrost. Podejrzewane zmiany klimatu, ocieplające się oceany, ekspansja zasięgu, zmieniona migracja ryb, przesunięcia dystrybucji pasożytów, zmiany wzorców konsumpcji ludzkiej, więcej surowej ryby, więcej infekcji. Cykl przyspiesza. Pasożytnictwo jest regułą. Ponad połowa gatunków, większość bioróżnorodności Ziemi, żyjąca wewnątrz innych żywych istot. Najbardziej udana strategia ewolucji. Sieci pokarmowe się upraszczają, różnorodność spada, stabilność utracona, pasożyty nie są wrogiem, są klejem, złożonością, kontrolą i równowagą. Usuń je, a system zawiedzie. Wszy łososiowe zagrażają dzikim stadom. Ten sam gatunek żył na łososiach przez tysiąclecia. Farmy zmieniły równanie. Gęstość, koncentracja, sztuczna selekcja. Wpływ człowieka wzmocnił naturalne pasożytnictwo. Stworzyliśmy kryzys, pasożyt po prostu zareagował, adaptacja, przetrwanie, sukces. Przetrwają zmiany klimatu, przetrwają zanieczyszczenie, przetrwają wszystko z wyjątkiem ostatecznego wymarcia, a może nawet to.